Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Jak widzicie, wieczór, nagrywam to w niedzielę, w tym momencie, kiedy to oglądacie, jestem w pracy. Na 12-godzinnej zmianie. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na magu na Gordionie. Troszkę się pozmieniało, troszkę podekspiłem, troszkę się tu podziało, bo nie mogłem się już powstrzymać po prostu, bo tak zaniedbałem tego maga, że stwierdziłem, że te 20 leveli w górę to przynajmniej muszę skoczyć. Więc lecę nim dalej po prostu na maksa. Kręcę się teraz wokół pustyni i tak dalej, i tak dalej. Co się da, to robię. Nawet sobie skraftowałem trochę ekwipunku. Na przykład różdżkę, jak widzicie. Jeszcze sobie skraftowałem hełm z ośmiorniczek i z kałamarnic, plus troszkę sobie nazdobywałem innych jeszcze bajerków ze szkieletów, które by the way przy okazji będziemy sobie bić, bo tak, bo mogę. A więc tak teraz wygląda moje życie, expie, expie życie, expem, exp życiem i tak dalej, i tak dalej. A w sumie wrzućmy sobie tu błogo, zawsze to coś w zapasie. Musimy dla Zakonu Równowagi przeszukać pustynię. Znaleźć wydmę, w której będzie glejt, którego potrzebujemy. I teraz tak, to będzie ta wydma. Jak ciul, to będzie ona. Patrzcie. Nie, czekajcie. O. Kurde no, ślepy jestem. Tutaj. Dokładnie tego potrzebujemy. Znaleźliśmy, więc questa sobie oddamy potem. A teraz chwilę się tu jeszcze pokręcimy, żeby sobie troszeczkę jeszcze tutaj, powiedzmy, podłapać expa. Znaczy expa. Wiem, że mogę expić na lepszych mobkach. Na przykład w tym momencie jestem w stanie expić przynajmniej na maczugorękich, które są w sumie obok i jeśli ktoś nam opróżni pustynię, to tam pójdziemy. Ale tutaj po prostu dużo unikatów wychodzi ze szkieletów. To kocham to po prostu, bo tymi unikatami mogę się poulepszać, mogę trochę posprzedawać, więc zarobić i tak dalej. A tutaj ze złotem jest średnio, bo tak kręcę się wokół 23-24 milionów. Jakiś tam powiedzmy nadmiar w miarę do pełnego miliona wyrównuję, wrzucając sobie do klanu po prostu. Bo w tym momencie w klanie mamy już ponad 80 milionów złota na ten moment. Po ostatnich wydatkach to jest fajnie, bo ulepszaliśmy się trochę. Więc jeśli jesteście zainteresowani klanem na Gordionie, który nie jest po to, żeby tylko tam dominować sztucznie i psuć grę graczom, ale chcecie po prostu mieć fajną atmosferę w klanie, razem sobie pograć, wspierać się, razem popolować na moby i może czasem przejąć nawet jakieś E2 czy coś, to zapraszam bardzo serdecznie. Mamy otwartą rekrutację, powiedzmy. I tak jest na zgłoszenia i ja zatwierdzam.
Ale, bo chcę wiedzieć zawsze, kiedy ktoś nowy się pojawi. Ale fajnie nam się razem gra. No troszkę nam usnęła poprzednia generacja, powiedzmy. Pierwsza grupa klanowa. Ale ze względu na to, że po prostu wszyscy są dorośli. O, grzybek, grzybek, grzybek. Wszyscy są dorośli, mają swoje życia i to jest właśnie zarówno normalne, jak i troszkę nam to odbiera mimo wszystko, bo nie mamy na wszystko czasu. Nowy, świeży grzybek, moi drodzy, świeży grzybek. My tu jeszcze wrócimy na tę pustynię. Na ten moment najważniejsze to rozwalić go i zdobyć trochę ulepszeń, moi drodzy. Troszkę ulepszeń. Wali mnie cała reszta. Ja chcę ulepszenia po prostu do itemków przede wszystkim. Bo tak, bo się przydają. Na razie widzę, że tylko i wyłącznie to samo, ale zawsze to 500 punktów do przodu, prawda? Może ze skrzynek coś fajnego jeszcze wpadnie. Pusto. Niech no coś wpadnie fajnego. Okej, leśny wigor, niech będzie. Mamy błogo zapasowe. Kolejny pusty. I jest mimikiem, no dobra. Pójdzie szybko. O! O! I do questa klanowego wpadnie 12 główek, moi drodzy. Zajebioza. Super. To tak, jeden grzybek jest. No chyba se jaja robicie. Już zdążyli zerwać resztę grzybków. To ja tu na spokojnie sobie chilluję bombę, bo myślałem, że się wyrobię. A oni mi w tym czasie porwali grzybki moje. <clears throat> No chyba sobie jaja robią. <clears throat> No dobra. To tak. Co na szybko chciałem? Zwolnimy sobie trochę miejsca, co nie? Zwolnimy sobie. Wiem, że nie mamy dobrze rozwiniętych tych questów, ale po prostu to nie jest coś, o co my ciśniemy. Nie ciśniemy, żeby nie mieć życia i tylko questy napierdzielać klanowe i tylko rozwijać klan. Klan jest dla naszej rozrywki, a nie po to, żeby był ważniejszy niż dobra atmosfera graczy. Dobra. No, naszyjnik prawie na plus 5. Oceniajcie jak chcecie, mam to gdzieś, jeśli twierdzicie, że lepsze EQ znajdę, mi to wystarcza, jestem z niego zadowolony i to jest dla mnie najważniejsze. A kto wie, może się okaże, że rzeczywiście mam takie zajebiste EQ jak na maga na tym poziomie. Tak czy siak, w takim kierunku zamierzam iść. Dokładnie. Czekam na 89 level, żeby wymienić sobie resztę rzeczy. Bo tak, bo mogę. <laughs> I jakoś to będzie leciało powoli, prawda? Wow, 5 minut, a my już tyle żeśmy zrobili. Grzybek zrobiony, quest zrobiony, a my jeszcze expimy. Nie powiem, że do połowy levela się dobijemy, ale kto wie, może. Pobijmy sobie trochę ich. Z nich niestety szkoda, że nie ma zarobku żadnego. Kiedyś były miksturki, to był jeszcze duży plus. Wypadało ich co prawda za dużo, ale szło na tym albo zarobić, albo po prostu uzbroić się na dobrych kilka lub kilkanaście leveli w potki, żeby nie musieć tego dokupować, czyli zaoszczędzało się na miksturkach. A jeszcze na tym poziomie dawniej to były rzeczywiście dość trudno dostępne dobre potki, które były w dobrej cenie. No trzeba było lecieć na kwieciste, prawda, do Tuni, żeby sobie pomarańczowe miksturki wziąć. A teraz, potem nie było trzeba, w sensie potem nie było trzeba. Jak ktoś już tu był, to zazwyczaj się uzbrajał bardzo mocno. A tak to leciały w ogóle po 30 koła. Sam zresztą jeszcze na którychś odcinkach chyba sprzedawałem je. Sprzedawałem albo coś tam innego. Albo zbierałem kasę z tego, tak czy siak fajnie na tym zarabiałem. A tu już nawet nie mówię, że mają być koniecznie te potki, ale cokolwiek. Albo żeby dało się z nich coś skrafcić, tak jak z wielu potworków w okolicy. Albo żeby chociaż jakieś uzbrojenie, no mają jakieś maczugi powiedzmy, czy coś. Ewentualnie te języki, żeby były więcej warte, bo to dają po języku 10 koła wartym w stakach do 2. Już niech dają w stakach do 10, co nie? Ale no cóż. There is not lekko, jak to ja mówię. Może coś jeszcze kiedyś ruszy z tymi mobkami. Jak nie, no to trudno. Bo w takim razie jest to puste expowisko, które po prostu jest tylko po to, żeby trochę expić. Plusem jest chociaż to, że są grupki. Po 3, nawet 4 chyba było rekordowo tutaj. Wiem, że na 100% jest dużo trójek i to jest bardzo fajne, bo przynajmniej pod kątem expa jest to spoko. I w sumie dobijemy do połowy levela, więc jest fajnie. W sensie jeszcze na tym odcinku. Więc jest wiele plusów tego. O, widzicie, właśnie o tym mówię. 10 koła, stack na 2. Dziękuję bardzo. Pogadane. No ale cóż. Dobra, działamy dalej. Tam już jest do wejścia głębiej. I właśnie tam głębiej chcemy się dostać. Bo tam dalej jest więcej grupek, dużych grupek. I to wychodzi potem powyżej płaskowyżu Arpan. To było chyba księżycowe wzniesienie, czy coś takiego. Albo jeszcze inne? Nie, nie pamiętam. Kurde, wyleciało mi z głowy, ale to nie było księżycowe wzniesienie, tylko właśnie pomiędzy księżycowym a płaskowyżem Arpan. Kurde, co to było? Jak to się nazywało? Jakaś tam przełęcz? Nie pamiętam. Kurde, to jest to miejsce, w które się teleportujemy. Jak lecimy do Tuzmer. Nie wiem, czemu tego nie pamiętam. Ale mniejsza, to tylko gierka tak naprawdę, co nie? Nie muszę całej pamięci mieć w tej grze.
By the way, ciekawostka, czasem narzekałem, że nie wiem, jaki jest spis handlarzy, ten nowy po aktualizacji z listopada 2022, że nie wiem, gdzie szukać EQ na którejś postacie. Więc przygotowałem sam taki wpis, bo rzeczywiście go nie znalazłem, przeszukałem sobie forum. Przygotowałem taki wpis, znajdziecie go w pierwszej pomocy na ten moment, jeśli nie będzie przenoszony na przykład na poradniki czy coś. Tak czy srak? Ja podziękuję. Ja panu podziękuję. Znajdziecie go w pierwszej pomocy. A, okej, poszedł sobie. Już myślałem, że za mną leci. Więc jeśli ktoś będzie potrzebował, powiedzmy, to na razie od 20 do setnego levela są rozpisani handlarze tematyczni tam dla kolejnych profesji. A planuję jeszcze w przyszłości, bo to dzisiaj tak robiłem, powiedzmy w miarę na szybko. Znaczy na szybko, no dokładnie to robiłem. Ale w razie czego będę uzupełniał wyższymi poziomami, bo zerknąłem, że w Tchuzal jest rzeczywiście paru jeszcze takich tematycznych, w miarę tematycznych handlarzy. Z tą różnicą, że w tym momencie tak dobrze zabezpieczone są kody do itemków, a przynajmniej ja nie byłem w stanie się dostać, a grzebałem ile się dało po prostu w tych kodach, w badaniu i tak dalej elementów, żeby wyciągnąć kody do itemków od każdego handlarza, więc jeśli ktoś z was ma gdzieś dostęp, czy coś jest mi w stanie podpowiedzieć, to dawajcie znać, bo nie chcę kupować każdego itemka, bo nawet jak tu mam, tu na głównej postaci to robiłem, nawet jak mam tam ponad 1,3 miliarda, to mimo wszystko dużo kasy by mi to pożarło. To jeśli ktoś ma gdzieś dostęp do tych kodów, wie jak tam się dostać inaczej niż poprzez badanie, albo gdzie w tym badaniu to znajdę, w badaniu elementu, <clears throat> dawajcie znać, bo chętnie bym wrzucił pełne sklepy, pełne asortymenty tych sklepów po prostu, bez screenów, tylko po prostu wrzucił numery itemków, a żeby uzupełnić wpis, żeby ładnie wyglądał. Na razie jest spisane po prostu, w których miastach na które przedziały levelowe kupujemy, u których handlarzy na które profesje. Będę uzupełniał o wyższe levele powyżej setnego, ale tam już jest bardziej to mieszane, dlatego wolałbym, jak już będę dodawał te wyższe poziomy, to wolałbym dodawać już pełne itemki po prostu, żeby było jasne, gdzie można co kupić i od razu sobie w sumie nie idąc tam bezpośrednio, nie teleportując się i tak dalej, móc sobie już dobrać ekwipunek na poziomie forum tak naprawdę, jak będziecie szukać. Więc zachęcam do zerknięcia sobie na forum. Przy okazji, jak ktoś ma dla mnie jakąś pomoc, poradę czy coś w tym temacie, to chętnie się dowiem, bo chcę sobie ten wpis ładnie dograć i no, pilnować go, aktualizować, jak będą jakiekolwiek jeszcze zmiany. <clears throat> Więc no, tak stwierdziłem, że taka jest w mojej opinii potrzeba. Bo serio, często się zastanawiałem, czasem widziałem, jak inni gracze pytali, gdzie kupię coś na przykład, nie wiem, na maga na 80 poziom, co nie?
I w niektórych odcinkach chyba nawet się zastanawiałem nad tym. Albo jak mówiłem, że muszę EQ dobrać i tak dalej, ale zobaczyć jeszcze, gdzie jestem w stanie je kupić. Więc teraz jest to łatwiejsze, powiedzmy delikatnie. A pełny asortyment będę chciał dodać. O ile będzie taka możliwość, bo sama grafika itemku mi nie wystarcza, nie chcę kopiować tekstowo tego, jakie itemki tam są i nie chcę opierać wpisu na screenach, bo to dużo miejsca by zajmowało i no czasu może i dość mało, ale miejsca by bardzo dużo zajęło, a chcę, żeby to było przejrzyste i tak dalej. Więc no. Dobra, czy my tu coś jeszcze mamy do ugrania? Niekoniecznie. Dobra, chodźmy do tego zakonnika równowagi. Nie chce mi się biegać za każdym szkieletem, który tutaj jest. No, więc taka moja prośba mała, tak jak mówiłem. Jak macie dostęp do tych kodów lub wiecie, jak je dorwać lub gdzie je znajdę w badaniu strony i tak dalej, źródła strony, to dawajcie znać, ja się chętnie dowiem. No i zapraszam. To się nazywa coś na zasadzie handlarze EQ na dany poziom, chyba level, coś takiego. Tam 20-100. Tuż poniżej, to jeden ze świeższych wpisów na pierwszej pomocy. Jak dla mnie jest to w miarę potrzebny wpis. Dobra, moi drodzy, lecimy oddać właściwo. Bo ja się jeszcze na jutro do pracy muszę wyspać na te 12 godzin zmiany. Żyć się umierać, co nie? Dobra, moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał. Przypominam, że mamy nabór do klanu na Gordionie. Jest to, moi drodzy, zmierzch Gordionu. Tak jak tutaj widzicie. Jest nas trochę, aktywnych trochę mniej, po 100 dniach nieobecności wywalam i tak dalej, i tak dalej. Ale to wszystkie szczegóły tak naprawdę już jak zaaplikujecie i jak dołączycie do mnie na Discorda, gdzie zapraszam bardzo serdecznie. Akurat za chwilę właśnie będę gadał na Discordzie z moimi widzami, więc dobra, tyle na dziś. Cześć.